Tak, jestem sama.
Co, co robisz?
Chyba wiesz, co robię.
No, to fajnie.
Ty też to robisz?
Tak, no takie szukałem napalonej, widzę, że trafiłem na jakąś konkretną.
Mhm, udało ci się.
Czy ty masz się oddać?
Powiedz mi coś o sobie.
No, jestem wysoki, wzrostem, szczupły. Ty jak wyglądasz?
Co najbardziej lubisz?
A, lubię takie uległe samice. Jak napalona jest tak.
I co z nimi robisz?
A, wkładam palce głęboko. Patrzę, jak podniecona mocno jest.
Mhm.
Jak, jak każę się wypiąć jej od tyłu. Paluszki wkładam głęboko. Głęboko penetruję na początek. Mocno.
Mm, wspaniale.
O, później wołam ją, daję jej kutasa, żeby się oblizywała, lizała, taka spragniona, żeby była.
Mhm.
Tak, lubisz, tak?
Chciałabym teraz ciebie poczuć.
No, to chodź tutaj bliżej.
Jakiego masz penisa?
No, duży, duży, taki długi.
Mhm.
Twardy taki. Wypnij jeszcze zaraz go.
Wiesz, mam trzydzieści lat, ale jestem ciasna.
No to fajna jesteś.
Lubisz ciasne?
No, bardziej ciasne niż takie luźne. Ale jak luźne, to też można.
Do niedawna byłam trochę luźniejsza, ale teraz jestem ciasna. Wiesz dlaczego?
A ty, no, dlaczego?
Bo mam raka jajnika.
Co masz?
Raka jajnika?
Tak?
Tak, i dzięki temu jestem ciaśniejsza w środku, bo mam guzy.
O, to się to takie pierwsze słyszę. Ale może, może nic ci to nie będzie zagrażać, mam nadzieję.
Przeszkadzałoby ci, jeśli podczas stosunku czułbyś na penisie guzy?
No nie wiem, taki nie miałem takiego przypadku jeszcze.
Czy to jest podniecające? Rak pochwy?
No ja tak nie mówię, to ty to mówisz.
Wiesz co, nie umiesz się bawić w seks telefon. Cześć!